Cieszę się, że w Galerii Delfiny wystawiają młodzi artyści, artyści niektórzy, którzy jeszcze nie skończyli, nie ukończyli akademii, nie ukończyli szkół wyższych, nie mają tak zwanych szlifów. Są to osoby, które startują w ten piękny świat, świat sztuki. I jest, piękne jest to, że starzy twórcy, tak jak Delfina, wspierają młodych, młodych artystów, bo zasadniczo artyści są tak podzieleni na, dzisiaj na pewne takie grupy różne i różnych orientacji, a tutaj spotyka się świat ludzi już z dorobkiem i tych, którzy dopiero wystartowali. Celem tej wystawy, ja myślę, bardzo dużym jest to, że ci młodzi twórcy mogą obejrzeć swoje obrazy, swoje rzeźby w prawdziwej galerii, w galerii z prawdziwym wernisażem. Nie w szkole, tylko takiej już jest to poważna wystawa i są poważnie traktowani.
To jest moja pierwsza wystawa, w ogóle jakikolwiek pokazanie światu tego, co robię. I jestem zaskoczona, że tyle ludzi przyszło zobaczyć artystów, którzy tak naprawdę nie mają żadnej renomy ani nazwiska i jeszcze niczego nie dokonali, a mimo to jest tu tyle ludzi. Moją ulubioną techniką jest malowanie olejne, ponieważ oleje mają bardzo głęboki, piękny, szlachetny kolor.
E, twórczość mojej najlepszej przyjaciółki to, jak widać, natura, którą można znaleźć tutaj z każdej strony. E, są to konie, samochody, na, martwa natura. E, czasem zdarzało się w szkole nam, że siedziałyśmy obie w jednej ławce i rysowałyśmy do upadłego.
Cieszę się, że mogłam zaprezentować kilka z moich prac. Jestem zadowolona, że cieszą się takim powodzeniem. I no, chciałabym się rozwijać, poznałam wiele ciekawych osób. Jakoś się odnajduję w towarzystwie. I aby tak dalej.
Że szalenie dziękuję sponsorom, że dzięki sponsorom mamy taki ładny wernisaż i że młodzi mogli się tutaj pokazać.